Czy za pomocą matematyki oraz liczb jesteśmy w stanie już dzisiaj poznać mistrza świata? Niewątpliwie najmocniejszymi zespołami wchodzącymi na ten turniej była Argentyna i Brazylia. Relatywnie miały one dosyć średnie grupy i osiągnęły w nich niezłe wyniki. Najłatwiejszą grupę miała reprezentacja Anglii, która mierzyła się z Iranem, U S A oraz Walią. Również reprezentacja Anglii miała najłatwiejszą przeprawę w jednej ósmej. Trafiła na reprezentację Senegalu, z którą poradziła sobie bez żadnych problemów. Najcięższą przeprawę dotychczas miała reprezentacja Maroko. Nie ma się co dziwić, jest to zespół, który jest najniżej w rankingu i zespół, który trafił na najtrudniejszych przeciwników, między innymi na Hiszpanię w jednej ósmej, którą ograli w rzutach karnych. I znów wracamy do reprezentacji Maroko, ponieważ ta ekipa prezentowała najrówniejszy poziom. Na razie nie przegrali oni żadnego spotkania, starają się zachowywać bardzo często czyste konto i pokonali faworyzowaną Hiszpanię w jednej ósmej. Wartym zauważenia faktem jest również to, że reprezentacje Brazylii, Portugalii oraz Francji w trzecim spotkaniu fazy grupowej oddały mecz dla słabszego przeciwnika, być może w celu wypoczęcia zawodników przed kolejną rundą, dlatego ich forma nie jest matematycznie tak wysoka jak zespołu na przykład Maroko. Więc kto zostanie mistrzem świata? Według liczb, według matematyki największe szanse ma reprezentacja Brazylii. W finale mają oni ograć pogromców reprezentacji Polski, zatem Francuzów. Poniekąd na najważniejsze pytanie już odpowiedziałem i teraz y, takich kilka słów podsumowania odnośnie tego, jakie są moje myśli w stosunku do najbliższych meczów ćwierćfinałowych. Myślę, że Holandia z Argentyną bardzo mocno powalczy i nie zdziwiłbym się, jeżeli to reprezentacja Holandii awansowałaby dalej. Natomiast Argentyna ma coś, co sprawia, że... a właściwie kogoś, kto sprawia, że e, nic jest niemożliwe i to samo tyczy się półfinału, gdzie raczej nie wyobrażamy sobie, żeby Chorwacja zatrzymała Brazylię, więc jeżeli dojdzie do meczu Argentyna-Brazylia, to znów ten jeden człowiek, Leo Messi, może doprowadzić do takiego, do takiej sytuacji, że pomimo wszystkich przewidywań, to Argentyna zamelduje się w finale i nikt by się wcale nie zdziwił, gdyby taka sytuacja miała miejsce. E... Chorwacja-Brazylia, powiedziałem. E, największe szanse uważam, że Brazylijczycy mają, żeby zajść do tego finału. Tak samo jak wskazuje na to matematyka, tak samo myślę, że tutaj Brazylia ma te ogromne szanse, ale tak jak mówiłem w przewidywaniach, ta Holandia jest e, Ciężka do rozgry... rozszyfrowania, rozgryzienia, no tak ten zespół w grupie nie miał ciężkiej przeprawy, a mimo to gra dalej, jest niezły w obronie, strzela dużo bramek. No zobaczymy, jak sobie poradzą teraz, gdy będą mieli dwa, no trzy w zasadzie mecze, jeżeli dojdą do finału, które będą dla nich najważniejsze. Natomiast w drugim spotkaniu, w drugiej części, w trzecim spotkaniu, czwartym spotkaniu, drugiej części drabinki Anglia gra z Francją. I tutaj również będzie prawdziwy test dla Anglików. Czy oni są na odpowiednim poziomie? A myślę, że mogą być. Bo Francuzi, pomimo problemów, e, są bardzo mocno prowadzeni, bardzo mocno ciągnięci, niesieni przez Kyliana Mbappé. I ten młody Francuz tak naprawdę robi nieprawdopodobną, nieprawdopodobną robotę. Zresztą sami widzieliście w meczu Polska-Francja, co on wyprawiał, jakie bramki strzelał, asystował. Był po prostu moment, gdzie przeciwko naszej reprezentacji wkurzył się, wziął piłkę, zasystował, potem dwie bramki dołożył. Maroko, Portugalia. Tu chyba tak jak z Chorwacją. Nikt sobie nie wyobraża, że po takim meczu Portugalczyków to Maroko zagra dalej. No ch- chyba że są ci, którzy będą po prostu kibicować przeciwko Cristiano Ronaldo. Chociaż myślę, że Cristiano na razie nie grając to jest też zaskoczenie, ale z drugiej strony e, usłyszałem takie zdanie, na kogo przygotowywało się, przygotowywał się zespół Szwajcarii? Na Gonçalo Ramosa czy na Cristiano Ronaldo? I Fernando Santos zrobił taką rzecz, że oszukał wszystkich i to tak mu się opłaciło, no tak wyszedł na tym na plus, że po prostu klękajcie narody. Jeżeli tak będzie, no to myślę Francja z Portugalią w półfinale. I tutaj może być ciekawie, ale ja nadal podtrzymuję swoje typy. Trochę ta Brazylia udowodniła, że naprawdę są faworytem tych mistrzostw i nie zdziwiłbym się, jakby Brazylia z Portugalią zagrała, ale tu przy tej ilości rozwiązań no może być ciężko. Ogólnie kończąc ten wywód, chciałbym, chciałbym, bo to by było fajne, żeby w finale zagrała Argentyna z Portugalią. Naprawdę to jest chyba top topów i wszyscy chcielibyśmy obejrzeć taki mecz. Okej, przechodzimy do drugiej części. Kto był najmocniejszym mistrzem świata i kto miał najtrudniejszą drogę, najlepszy turniej spośród ostatnich sześciu zwycięzców Pucharu e, Mundialu?
Jeżeli chodzi o te ekipy, to przygotowałem dwie grafiki. Na jednej grafice widzicie moc zespołów przed turniejem i niewątpliwie najlepszym zespołem spośród wszystkich jest tutaj reprezentacja Hiszpanii z dwa tysiące sto dwunastoma punktami. Najsłabszą paradoksalnie ekipą, a kojarzymy ją naprawdę ze świetnych występów, jest reprezentacja Brazylii, która miała tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem punktów, więc zobaczcie, jaka ta różnica jest ogromna pomiędzy tymi reprezentacjami. Nawet powiem więcej. E, reprezentacja Argentyny, przegrywając z Arabią Saudyjską, straciła aż siedemdziesiąt punktów, e, w rankingu w stosunku do Arabii, która tych siedemdziesiąt punktów oczywiście zyskała ze względu na porażkę w pierwszej rundzie Mistrzostw Świata właśnie w Katarze, gdzie teraz rozgrywane są Mistrzostwa Świata. E, faza grupowa. Najłatwiejszą fazę grupową miała reprezentacja Francji z dziewięćdziesiątego ósmego i grali oni z takimi ekipami jak R P A, Arabia Saudyjska, Dania. Wszystkie te trzy mecze wygrali Francuzi, natomiast relatywnie była to najsłabsza grupa spośród ostatnich Mistrzostw Świata. Natomiast e, najtrudniejszą i najlepszą drogę mieli Niemcy z dwa tysiące czternastego roku. Od razu zdradzę, że mieli oni również najtrudniejszą fazę pucharową. Jaka była droga Niemców do zwycięstwa Mistrzostwa Świata? W grupie mieli oni Portugalię, Ganę, U S A. E, jedynym chyba przeciwnikiem, który nie trafił im się w drodze do Mistrzostwa Świata mm, z najwyższej półki była Algieria, e, ale później Francja, Brazylia, Argentyna, więc nie ma tutaj chyba wątpliwości, że był to najlepszy, a zarazem najtrudniejszy turniej, jeżeli chodzi o wszystkich ostatnich sześciu Mistrzów Świata. Najłatwiejszą drogę do Mistrzostwa Świata miała Brazylia. Brazylia, która na poziomie tysiąc osiemset czterdziestu siedmiu punktów miała na swojej drodze do Mistrzostwa Świata takie ekipy jak Belgia, Anglia, Turcja oraz Niemcy. Eee, więc tak to gdzieś wygląda, jeżeli chodzi o trudność i jakość turnieju. Moc w porównaniu do fazy grupowej przeciwników. Tutaj najlepsi byli Hiszpanie, natomiast najmniejsza różnica była po, pod względem rankingu między ekipą Niemiec a ekipą również Brazylii. Oba Włosi również też mieli tutaj niezły wynik. To były wyniki oscylujące około stu trzydziestu punktów, więc byli minimalnie lepsi niż ich przeciwnicy z fazy grupowej. Natomiast Hiszpanie mieli tych punktów aż trzysta pięćdziesiąt różnicy pomiędzy przeciętnym przeciwnikiem z fazy grupowej, więc Hiszpanie no nie dość, że rozjechali wszystkich na Mistrzostwach Świata, to byli jeszcze o półkę lepsi od pozostałych. Jeżeli chodzi o fazę pucharową, i moc zespołu, to znowu Hiszpania i to znowu Hiszpania w stosunku do całego turnieju. Ale nie ma się co dziwić, bo naprawdę nie było reprezentacji w historii, e, przynajmniej mm, według statystyk, która byłaby aż tak mocna, jeżeli chodzi o zwycięzców Mistrzostwa Świata. Były reprezentacje, które były faworytami, e, ale ich punktacja nie była aż tak wyraźna. Nawet e, mogę przytoczyć tutaj po jednym dominującym zespole. W dziewięćdziesiątym ósmym roku Francuzi mieli ranking dwa tysiące trzy, natomiast Brazylia miała ranking dwa tysiące dziewięćdziesiąt jeden. E, Brazylijczycy przegrali w finale właśnie z Francją zero do trzech. W roku dwa tysiące drugim faworytem była Francja, e, mieli oni punktów dwa tysiące dziewięćdziesiąt cztery i nie wyszli z fazy grupowej. Jeżeli chodzi o rok dwa tysiące szósty, faworytem Brazylia, punktów dwa tysiące trzydzieści pięć, porażka w ćwierćfinale z Francją. Hiszpanię, tutaj ich głównym rywalem była Brazylia, która miała dwa tysiące sto dziewięć punktów, czyli zaledwie trzy mniej i przegrali oni z Holendrami w ćwierćfinale jeden do dwóch. Jeżeli chodzi o dwa tysiące czternasty, tutaj Brazylia była bardzo mocna, podobnie jak w y, mundialu, który właśnie trwa, e, mieli oni dwa tysiące sto trzydzieści osiem punktów w stosunku do Niemców, którzy tych punktów mieli dwa tysiące siedemdziesiąt trzy, więc około sześćdziesięciu punktów więcej. I ostatnie Mistrzostwa Świata faworytem ponownie Brazylia, dwa tysiące sto trzynaście punktów, porażka w ćwierćfinale jeden do dwóch z reprezentacją Belgii. I tak to właśnie się prezentuje, tak to wygląda. E, ci mistrzowie świata mm, byli naprawdę nieźli, e, ale też musieli swoją drogę przejść i myślę, że zaskoczeniem jest tutaj Brazylia. Czy w tym roku też będzie miało miejsce jakieś zaskoczenie? Czy Brazylia, która jest pierwsza w rankingu, która dominuje, jest na pewno głównym faworytem, polegnie gdzieś na ścieżce? Czy może Maroko zrobi niespodziankę lub też inna reprezentacja awansuje dalej? Przekonamy się za około dwa tygodnie, a ja tymczasem żegnam się i pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.